Jak to się dzieje, że w ogóle słyszymy? Okazuje się, że nasz słuch jest drugim co do skomplikowania układem w naszym ciele, zaraz po wzroku. Powiem krótko, co się dzieje i jakie procesy zachodzą i co robić albo czego nie robić, żeby dbać o nasz słuch. Dźwięk to fala, ruch cząsteczek, który jest dookoła nas w każdym momencie. Ucho ludzkie słyszy w zakresie od dwudziestu herców, czyli bardzo niskie częstotliwości, aż do dwudziestu tysięcy herców. I teraz jak ten dźwięk jako fala dochodzi do naszego ucha, jest wyłapywane przez coś, co widzimy na zewnątrz naszej głowy, czyli małżowinę uszną. Ona z pozoru nie odgrywa żadnej roli w słyszeniu, jednak nie jest tu bez powodu. Jakby łapie dźwięk, powoduje, że jest on ukierunkowany, ułożony, można powiedzieć, i wprowadza ten dźwięk, tą falę dźwiękową do naszego kanału, yy, przewodu słuchowego. I tam dzieje się już coś, co można powiedzieć o tym, że odbieramy dźwięki w sposób szczególny, dlatego że dźwięki z zakresu mowy, czyli te, które są dla człowieka najważniejsze w komunikowaniu się, w relacjach, są wzmacniane od sześciu do ośmiu decybeli, co powoduje, że jesteśmy w stanie lepiej wychwycić to, co ktoś do nas mówi. Przewód słuchowy mogłoby się wydawać prosty kawałek rurki, który po prostu doprowadza dźwięk. Ma więcej funkcji, bo powoduje, że chroni nasze ucho wewnętrzne i środkowe w ten sposób, że wydziela woskowinę i my jej bardzo nie lubimy i bardzo prężnie próbujemy ją wyczyścić jak najgłębiej się da. I to jest pierwsza rzecz, czego nie wolno robić. Wszelkiego rodzaju patyczki, które wydają się pomocne, mogą tylko przeszkodzić i próbujemy wyczyścić nasze uszy tak głęboko, jak się da. Zasada jest taka, że owszem, wszystko, co się wyda- wydostaje, a wydostają się wraz z woskowiną bakterie, wirusy, yy, różnego rodzaju yy, drobinki kurzu, naskórka, to wszystko musi się wydostać na zewnątrz. I czyścimy tak głęboko, jak jesteśmy w stanie sięgnąć naszym kciukiem do ucha, nie głębiej, i wtedy jesteśmy bezpieczni. Jeśli operujemy zbyt głęboko, to wszystko to, co się ma wydostać z ucha, czyli na przykład bakterie i wirusy, wpychamy z powrotem do środka i myślimy, że wyczyściliśmy ucho. Pierwsza zasada, Czyścimy tak głęboko, jak, jak jesteśmy w stanie nasz kciuk włożyć do małżowiny usznej. Co się dzieje dalej z dźwiękiem? Dalej mamy błonę bębenkową. To jest najlepsza membrana paroprzepuszczalna we wszechświecie, która w idealny sposób przepuszcza wilgoć ze środka ucha na zewnątrz, ale niekoniecznie w drugą stronę. Jest idealną granicą dla wszystkiego, co z zewnątrz, utrzy-, pozwala utrzymać temperaturę stałą w uchu i pozwala na to, żeby ucho środkowe pracowało w odpowiednich warunkach. Ona drga, kiedy ta fala dźwiękowa dochodzi do membrany, ona drga i wydaje nam się, wyobrażamy sobie bęben, który po prostu wykonuje pewne oscylacje. Ciekawostka jest taka, że nasza membrana wykonuje mikroruchy i są to ruchy, które są w ogóle nie za, do zaobserwowania naszym wzrokiem, bo to jest jedna milionowa część milimetra, to jest maksymalne wychylenie naszej membrany, czyli zero, a później szóste miejsce po przecinku, to jest właśnie ruch naszej membrany. I tu zaczyna się dziać cała magia, dlatego że tak mikroskopijny ruch jest przenoszony przez trzy najmniejsze kosteczki w naszym ciele, strzemiączko, kowadełko i młoteczek. One w sposób idealnej dźwigni powodują, że całe te drgania są przenoszone do ucha środkowego. Czyli mieliśmy falę akustyczną, mieliśmy drgania membrany, czysta mechanika i ruchy kosteczek. I teraz to, co się dzieje w tym obszarze ucha środkowego, to po prostu przenoszenie drgań, ale tam jest też mechanizm, który w idealny sposób chroni nasz słuch. Jeśli jesteśmy w środowisku wysokiego hałasu, jakichś dźwięków, które przekraczają próg bólu lub są niewygodne dla naszego słuchu, jest tam jeden z najmniejszych mięśni w organizmie, który kurczy się i usztywnia układ tych trzech kosteczek, żebyśmy oszczędzali nasz słuch i dbali, nasz organizm sam dba o to, żeby nic się złego tam nie stało. Niestety ten układ jest idealny tylko dla dźwięków stałych o dużym natężeniu, nie jest dobry dla dźwięków udarowych. I teraz to, co powinniśmy robić, dbając o nasz słuch, jeśli pracujemy młotkiem, gramy na perkusji, kujemy młotem pneumatycznym, zawsze pamiętajcie, używajcie ochronników słuchu, bo ten nasz wbudowany, naturalny układ, który spowoduje, że chronimy nasz słuch, nie działa na dźwięki udarowe. Wszelkie elektronarzędzia, zawsze ochronniki słuchu.
A dużo dłużej można się cieszyć dobrą jakością słyszenia. Ok, mieliśmy mechanikę, czyli drgania przenoszone w sposób mechaniczny, dźwignie, zawiasy. Teraz wchodzimy w świat hydrauliki, czyli naszego ucha wewnętrznego. Tam jest taki ślimak, który ma w sobie ciecz i ta ciecz kostką, strzemiączkiem jest poruszana w środku w zamkniętym układzie, w takiej rurce zwiniętej w ślimaka. I ta ciecz, która się porusza w kanale, powoduje ruch pewnych komórek włosowych w naszym uchu, które mają za zadanie przetworzyć te ruchy i fale cieczy w coś, co możemy nazywać sygnałami dźwiękowymi. I ta ciecz porusza te komórki włosowe, powodując, że one falują, a jak falują w środku w nich, i teraz z hydrauliki przenosimy się w świat chemii, w środku zachodzi reakcja chemiczna, która powoduje, że nagle jesteśmy w stanie przetworzyć dzięki tej reakcji chemicznej sygnały w sygnały elektryczne, które drogą nerwową biegną do naszego mózgu. Mieliśmy falę akustyczną, czystą mechanikę, hydraulikę, chemię i sygnały elektryczne. Okazuje się, że ten ślimak, który służy do tego, żeby odbierać częstotliwości szeroko, bo od dwudziestu do dwudziestu tysięcy herców, jeśli chodzi o nasze ucho, jest zbudowany w ten sposób, że najpierw trafiają do niego dźwięki o wysokiej częstotliwości, a na samym końcu są dźwięki o niskiej częstotliwości. Dobrym przykładem byłaby przenośnia typu klatka schodowa, po której wchodzimy do górnego mieszkania. Zawsze musimy przejść przez pierwsze stopnie, drugie, jeśli idziemy na trzecie, piąte piętro, to zawsze przechodzimy przez pierwsze stopnie. Nawet idąc na parter, zawsze to są pierwsze stopnie. Czyli yy, nie trudno się domyślić, że to, co pierwsze zaczyna kiepsko działać w naszym słuchu, to wysokie częstotliwości, bo te dźwięki zawsze przechodzą przez ten obszar odbioru wysokich częstotliwości. Dlatego warto dbać o nasz słuch w ten sposób, żeby w miejscach o wysokim hałasie, wysokim natężeniu próbować tłumić te dźwięki, szczególnie stałe, typu głośny wiatrak, praca na głośnym skrzyżowaniu albo w warunkach, gdzie słychać mocno maszyny.
Naprawdę warto dbać o to, żeby lekko przytłumić ten dźwięk. Dalej jesteśmy w stanie wszystko odbierać, a chronimy to, co najważniejsze, najbardziej prawie skomplikowane w naszym organizmie. Było kilka słów o tym, jak dbać o nasz słuch. Pojawiły się patyczki do czyszczenia, pojawiły się ochronniki słuchu, pojawiły się dźwięki udarowe i te ciągłe. Możemy robić więcej. Jednym z największych problemów, i to szczególnie w Polsce, jest to, że bierzemy na potęgę leki przeciwbólowe, które w sposób idealny niszczą nasze ucho wewnętrzne. Mam to szczęście, że pracuję w firmie, która jest w stanie pomóc osobom, które mają problem z tym, że nie słyszą wszystkiego albo może nawet nie słyszą nic. Jednym z głównych powodów, dlaczego przestajemy słyszeć, jest po prostu starzenie się i tego nie jesteśmy w stanie zatrzymać. Dlatego wychodzimy naprzeciw i, i, i mamy szereg produktów, które pomagają ludziom żyć lepiej. Są to aparaty, które są wewnątrz naszego ucha, aparaty zauszne, które są od takich najmniejszych dla małych wad słuchu po takie największe, kiedy ktoś nie słyszy w bardzo dużym stopniu. A co jeśli nie mamy ucha i nie jesteśmy w stanie nawet zawiesić aparatu na nim, ani włożyć go w przewód słuchowy? Albo jeśli nie mamy membrany, kosteczki nie działają, cała ta mechanika nie funkcjonuje. Jest coś takiego jak aparaty przenoszące dźwięki w sposób po kościach naszych, to są aparaty kostne, które w idealny sposób przez kość do naszego ucha wewnętrznego, przez wibracje przenoszą dźwięki. Także jest też taki obszar, który można zaadresować. A co jeśli ucho wewnętrzne jest uszkodzone? Też jest na to pomoc. Mówimy wtedy o implantach ucha wewnętrznego, kiedy specjalna elektroda jest wprowadzana w nasz ślimak i powoduje, że jesteśmy w stanie w sposób trochę sztuczny, ale dalej pozwalający ludziom żyć lepiej, stymulować nasze komórki słuchowe i powodować, że jesteśmy w stanie się nauczyć znowu słyszeć. Dziękuję bardzo. Żeby słyszeć dobre dźwięki, dbajcie Państwo o swój słuch. Do widzenia.